Cześć wszyscy! Macie czasem dość tego okropnego samozapłonu, który niszczy wam bazy? Albo może chcecie po prostu pobawić się w inne sposoby ochrony przed pożarami? Tak czy inaczej, dobrze trafiliście, bo dziś omówimy sobie najlepsze metody na samozapłon. I uwaga, bo szykują się mocne statementy. Zacznijmy od czegoś prostego, czyli klasycznej pustyni z oazą. Jak działa? Ano tak, że na terenie całej pustyni w lato jest burza piaskowa, no i dzięki temu samozapłon nie występuje na tym biomie. Nie oszukując się, jest to dobra strategia, ale wadą jest to, że trzeba nosić jakieś gogle, żeby swobodnie biegać w lato. No i też to, że jesteśmy zmuszeni do budowania bazy na danym biomie. Bo budowa bazy na danym biomie jest na pewno nudna i czasem może się nie opłacać, jeśli świat nam się wygeneruje tak, że pustynia będzie na jakimś odludziu. No i ostatnią taką niby wadą, która dosyć mało zmienia, jest to, że gdzieś tam mamy spawn Antliona i jeśli zbudujemy na nim bazę, to będzie średnio. Ale jest prosty sposób, by wiedzieć, gdzie będzie Antlion. Wystarczy szukać na pustyni takiego ułożenia turfów i jak już je znajdziecie, to gratulacje, macie spawn Antliona. Ta metoda ma też parę zalet, na przykład na samej pustyni są kozy i kaktusy, oba są dobrym źródłem jedzenia. No i jak jesteście jak ja i nienawidzicie, kiedy te okropne, naturalne ścieżki nachodzą wam na budowlę, to pustynia z oazą może być dobrym pomysłem, bo ścieżki nigdy na niej nie występują. Podsumowywując, oaza to dobra, ale bardzo oklepana strategia, głównie przydaje się pod megabazy, bo wtedy nie musimy się prawie w ogóle martwić samozapłonem. No chyba że baza zacznie już wychodzić poza oazę. Zdecydowanie mniej oklepanym, ale dalej mocnym miejscem są podziemia. Dosyć to logiczne, ale w podziemiach nie występuje samozapłon. Do tego mamy taką zaletę, że pod ziemią temperatura w lato jest na tyle niska, że się naturalnie nie przegrzewamy. Wady podziemi to trzęsienia ziemi, ale można sobie ładnie z nimi poradzić, stawiając filary, które je bardzo dobrze kontrują. Kolejną wadą jest mały spadek sanity oraz ciągła ciemność w większości podziemi. Zdecydowanie moim największym problemem jest to, że wkurza mnie ciągłe przechodzenie między podziemiami a powierzchnią, ale robimy to głównie na początku gry, bo potem można sobie ogarnąć w bazie wszystko, co się chce i wychodzić tylko na powierzchnię, jak się potrzebuje robić jakieś powierzchniowe sprawy. Ale tak generalnie to zdecydowanie jest to trochę inne podejście do gry, szczególnie jak już odpalimy cieniste rifty i zdecydowanie polecam się czasem pobawić w mieszkanie w cave'ach. Swoją drogą lubicie literaturę? Ja znam dwie postacie, które bardzo ją lubią i dzięki jednej mądrej książce możemy sobie całkowicie wyłączyć samozapłon. Mowa tutaj oczywiście o książce Wickerbottom, która przywołuje deszcz. No i oczywiście jak pada deszcz, to nic nam się nie podpali samo z siebie. Super sprawa, bo zmienia nam lato w taką ciepłą wiosnę, tylko trzeba pamiętać, że mimo braku samozapłonu dalej możemy się przegrzać. Ale mroźny Chester albo jakieś inne pierdoły nam z tym pomogą. Jest to super metoda na takie naprawdę mega, mega bazy, jak już mamy zawalone parę biomów budowlami, bo wystarczy regularnie czytać książki i nic się nie spali. No ale książki może czytać tylko Maxwell i Wicker, więc ta taktyka działa tylko na dwóch postaciach. Ale mimo wszystko jest to strasznie O P i jak mega bazujecie Maxwellem, to polecam serdecznie. Za to serdecznie nie polecam Ice Crystallizera, jest to proriftowa stacyjka, która ma ogromny zasięg i jak włożymy do niej oko Deerclopsa, to w tym ogromnym zasięgu będzie robić taką pseudozimę.
Dzięki temu żadna rzecz nie podlega samozapłonowi, ani żadne rośliny nam nie wyschną same z siebie. Ale przez to, że jest pseudo zima, to w całym obszarze jest strasznie zimno do tego stopnia, że możemy umrzeć. No i ze zamarzaniem w lato jest taki problem, że jeśli dzieje się to w nocy, to temperatura z jakiegoś powodu nie chce nam wzrosnąć, więc lepiej nie zamarzać. Też nie wiem czemu, ale jak podczas lata wejdziemy z jakimkolwiek Thermal Stone'em w zasięg tej stacyjki, to nagle Thermal Stone będzie maksymalnie nagrzany przez jakiś czas. I jak wyjdziemy z jego zasięgu, to od razu wróci do swojej oryginalnej formy bez straty wytrzymałości. A ratuje to trochę tą stacyjkę, ale moim kolejnym problemem jest to, że pojawia ona lodowce, które trochę wkurzają, jak się ma je w bazie. Ale to już raczej wkurza tylko ludzi, którzy lubią mieć ładnie w bazie, no bo mimo wszystko te lodowce to darmowy lód. Tak poza tym, no to oczywiście problemem jest to, że musimy już mieć odpalone rifty, by zdobyć tego cośka. Więc dla większości graczy nie będzie łatwo zdobyć tą stacyjkę. No i nie ma opcji, by zdobyć ją przed pierwszym latem, bo potrzebujemy zabić zmutowanego Birgera, a Birger pojawia się dopiero w drugą jesień. Ale myślę, że jak ktoś lubi eksperymentować, to może ona się przydać, tylko trzeba dobudować sobie trochę piecyków, by termale sobie nagrzewać. No i nie ukrywam, że moim zdaniem jak na etap gry, w jakim się to zdobywa, to mogłaby ona być trochę lepsza. Tak w ogóle to jest to teoretycznie lepsza wersja strażaka, a nie omówiliśmy jeszcze strażaków, więc... Strażak, prosta struktura, która jest dosyć tania, trzeba tylko pofarmić trochę lodu i strażak działa tak, że w swoim zasięgu będzie on gasił rzeczy oraz nawadniał roślinki, chyba że go wyłączymy, no to wtedy nie będzie. Ale jak dużo rzeczy zacznie się palić, to nawet jak jest wyłączony, strażak odpali system awaryjny i zacznie gasić rzeczy wokół siebie. Tylko że działa to oczywiście tylko jak dużo rzeczy się pali, a nie na przykład jedna, więc lepiej mieć go jednak odpalonego. Wadą jest to, że powoli zżera on paliwo, ale nie jest jakiś drogi, bo paliwem są wszystkie palne rzeczy oraz nitra. Gasi on też ogniska, jak jest wyłączony, ale to nie jest jakiś duży problem, no i sam w sobie strażak nie jest jakiś super dobry. Ale mamy taką fajną, dosyć ukrytą mechanikę jak rozszerzenie strażaków. A mechanika ta działa dzięki lurplantom, bo te oto bulwy naturalnie są bardziej podatne na samozapłon. Dokładnie to działa to tak, że lurplant ma priorytet zapalania się od samozapłonu. Dokładniejsze wymiary to coś około dwunastu turfów w poziomie i pionie. Dzięki temu jak postawimy takie lurplanty na granicy strażaka, to nagle zasięg ochrony przed samozapłonem zwiększy się i to bardzo. Jedyne wady to to, że trzeba mieć jakieś sztuczne albo kamienne turfy w bazie, ale to raczej nie problem, bo droga jest sztuczna i z reguły stawiamy ją w bazie. No i oczy mamy tylko w lato, bo poza latem nie musimy tam trzymać lurplantów. I będę szczerym, jest to moja ulubiona strategia, bo jest łatwo dostępna i nie zmusza gracza do mieszkania na jakimś szczególnym biomie. Problemem mogą być lurplanty, bo w pierwszą wiosnę aż tak dużo ich nie zdobędziemy, ale pamiętajcie, że zawsze w wiosnę pojawia się jeden u krababki i na pewno gdzieś na dziko znajdziecie chociaż jednego. A już z jednym lub dwoma można sobie na spokojnie ochronić bazę w te pierwsze lato. No i moim zdaniem rozszerzone strażaki to najlepsza metoda na samozapłon przez dostępność dla każdej postaci, uniwersalność i generalnie mają mało wad, bo jedynie co to mogą was oczy walnąć raz czy dwa, jak nie zastawicie okolicy turfami. Wiele ludzi jest też zdania, że gigadrzewa są najlepszą metodą na samozapłon, ale moim zdaniem są one zbyt overrated. Fakt, są one dobre, ale nie nazwałbym ich najlepszymi ze samego powodu, że bazy oparte na nich muszą być blisko wody i często musimy liczyć na generator mapy. Też problem jest w tym, że na serio trzeba zrobić trochę rzeczy przed tym pierwszym latem, żeby mieć te drzewa.
Bo musimy wybrać się na wodę, popływać do krababki, zdobyć dźwig, potem znaleźć las namorzynowy, zdobyć nasiona z gigadrzew, pozbierać figi na dżemik, no i zebrać kupę glomera też na dżemik. Potem zatopić nasiona tam, gdzie chcemy drzewo i czekać parę dni, aż wyrośnie. I potem co jakieś trzy cztery dni smarować drzewo nawozem, żeby w końcu wyrosło w duże drzewo. I jak na moje jest to dość dużo roboty, szczególnie że samo drzewo rośnie dosyć długo i jak macie lepsze rzeczy do roboty, to trochę nie ma sensu się bawić w marnowanie czasu na pływanie po oceanie dla drzew. No faktem jest to, że drzewa są fajne, bo chronią przed samozapłonem, trochę deszczem i też piorunami, ale dużo z nimi roboty i trzeba poświęcić trochę czasu w pierwszy rok, aby w ogóle mieć te drzewa w pierwsze lato. No i jak na moje w pierwszy rok Don't Starve'owy jest strasznie dużo rzeczy do roboty i pływanie po drzewa dosyć nas ogranicza. Plus to już takie bardziej moje personalne zastrzeżenie, ale bazy z gigadrzewami w moim odczuciu zawsze wyglądają prawie tak samo, no i są dosyć ciasne. Też zazwyczaj do takiej bazy trzeba ogarnąć doki, żeby wykorzystać bardziej teren chroniony przed samozapłonem, więc no wypadałoby jeszcze znaleźć wyspę małp i ogarnąć schemat i surowce na doki. Więc sądzę, że drzewa są trochę przereklamowane ze względu na to, ile pracy trzeba włożyć, żeby tylko dostać trochę lepszego strażaka. Więc jak na moje rozszerzone strażaki są o wiele lepsze. Ale to tylko moje zdanie i oczywiście każdy może sobie grać tak jak chce. A tak swoją drogą to co wy o tym sądzicie? Napiszcie swoje odczucia do najlepszych metod na samozapłon, bo kto wie, może jednak najlepsza jest konewka albo coś innego. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!